Powrót do korzeni w nowoczesnym wydaniu. Poznaj krem do rąk Ziaja. Naturalnie pielęgnujemy. W gąszczu kosmetycznych nowości, gdzie co chwila pojawia się kolejny egzotyczny składnik, czasem największą siłą okazuje się prostota. Marka Ziaja, od lat będąca synonimem zaufania i aptecznej jakości, doskonale rozumie tę zasadę. Jej odpowiedź na trend naturalnej pielęgnacji to linia Naturalnie pielęgnujemy, a jej przedstawiciel, krem do rąk z fitosterolami, udowadnia, że skuteczność nie musi iść w parze z komplikacją. Czy ten niepozorny produkt może stać się Twoim codziennym sprzymierzeńcem? Kim jest nasz bohater? Ziaja w naturalnej odsłonie. Przed Tobą krem, który łączy dziedzictwo jednej z najbardziej rozpoznawalnych polskich marek z nowoczesnym podejściem do składów. Zamknięty w prostej, ekologicznej tubce o pojemności siedemdziesiąt pięć mililitrów, krem do rąk Ziaja Naturalnie pielęgnujemy to esencja tego, co w naturze najlepsze. Jego misją jest codzienne, nieskomplikowane nawilżanie, ochrona i pielęgnacja dłoni bez zbędnych dodatków i pustych obietnic. To produkt stworzony dla każdego, kto ceni sobie transparentność i sprawdzone rozwiązania. Dlaczego warto mu zaufać? Esencja zalet. Ten krem to dowód na to, że dobry produkt wcale nie musi być drogi ani skomplikowany. Jego siła tkwi w fundamentalnych wartościach. Ekstremalnie naturalny skład. Formuła opiera się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na składnikach pochodzenia naturalnego, co jest jednym z najlepszych wyników na rynku. Krótki i zrozumiały skład. Koniec z analizowaniem długich list niezrozumiałych nazw. Ziaja stawia na minimalizm i składniki, których działanie jest dobrze znane. Wegański i przyjazny środowisku. Produkt jest w stu procentach wegański, a jego opakowanie nadaje się do recyklingu. Niezawodność na co dzień. To idealny krem do torebki, na biurko czy na szafkę nocną. Lekki, szybko się wchłania i natychmiastowo poprawia komfort skóry. Niezrównana dostępność i cena. To prawdopodobnie jeden z najłatwiej dostępnych naturalnych kremów do rąk, który nie nadwyręży Twojego budżetu. Siła tkwi w zespole. Analiza kluczowych składników. Zamiast jednego gwiazdorskiego składnika, Ziaja postawiła na zgrany zespół sprawdzonych substancji aktywnych, które razem tworzą niezawodną formułę. Fitosterole z oleju rzepakowego i awokado. To roślinne sterole, które są prawdziwym superbohaterem tej formuły. Działają jak cement międzykomórkowy. Wzmacniają barierę naskórkową, hamują utratę wody, działają przeciwzapalnie i łagodząco. Dzięki swojej budowie chemicznej zbliżonej do cholesterolu obecnego w ludzkiej skórze, potrafią idealnie wkomponować się w przestrzenie międzykomórkowe, fizycznie je uszczelniając.
Ich działanie łagodzące jest nieocenione w przypadku skóry podrażnionej, na przykład przez detergenty, ponieważ aktywnie redukują zaczerwienienia i nieprzyjemne uczucie swędzenia. Przyspieszają procesy regeneracji uszkodzonego naskórka, stymulując go do szybszej odbudowy. To właśnie one w dużej mierze odpowiadają za długotrwałą poprawę nawilżenia i odporności skóry, chroniąc ją przed ponownym przesuszeniem i szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Olej rzepakowy. Nazywany oliwą północy, jest bogatym źródłem witaminy E i fitosteroli. Doskonale odżywia, natłuszcza i chroni skórę przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Swój cenny przydomek zawdzięcza między innymi wyjątkowo korzystnemu profilowi niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych omega trzy i omega sześć, które są kluczowe dla odbudowy i uszczelnienia bariery hydrolipidowej. Wysoka zawartość witaminy E, czyli silnego przeciwutleniacza, zapewnia skuteczną ochronę przed wolnymi rodnikami i stresem oksydacyjnym, opóźniając procesy starzenia. Obecne w nim fitosterole dodatkowo wspierają regenerację naskórka i łagodzą podrażnienia, co czyni go idealnym składnikiem dla skóry suchej, wrażliwej i potrzebującej natychmiastowego ukojenia. Masło shea, niezawodny klasyk w pielęgnacji suchej skóry. Regeneruje, uelastycznia i pozostawia na dłoniach delikatny, nietłusty film ochronny. Jego bogactwo w witaminy A, E oraz cenne kwasy tłuszczowe sprawia, że intensywnie odżywia naskórek, wspierając jego naturalne procesy naprawcze. Przynosi natychmiastową ulgę spierzchniętym i podrażnionym dłoniom, łagodząc nieprzyjemne uczucie ściągnięcia i szorstkości. Wspomniany film działa jak tarcza, która skutecznie chroni przed utratą wilgoci oraz negatywnym wpływem czynników zewnętrznych, takich jak mróz czy detergenty. Dzięki temu skóra staje się wyraźnie bardziej miękka, gładka i odporna na przesuszenie. Oliwa z oliwek, płynne złoto z basenu Morza Śródziemnego. Wygładza, nawilża i dostarcza skórze cennych witamin i antyoksydantów. Jest bogatym źródłem witaminy E, która skutecznie zwalcza wolne rodniki i spowalnia procesy starzenia się komórek skóry. Dzięki obecności nienasyconych kwasów tłuszczowych oliwa odbudowuje naturalną barierę lipidową naskórka, chroniąc przed utratą wody i negatywnym wpływem środowiska. Jest szczególnie polecana do pielęgnacji skóry suchej, wrażliwej i dojrzałej, ponieważ łagodzi podrażnienia i przywraca elastyczność. Stosowana regularnie pozostawia cerę promienną, aksamitnie gładką i wyraźnie odżywioną. Jej unikalne właściwości sprawiają, że od wieków jest cenionym składnikiem zarówno kuchni, jak i kosmetyki naturalnej. Głos z pierwszej ręki. Jak oceniany jest przez użytkowniczki? Opinie o kremie Ziaja naturalnie pielęgnujemy potwierdzają jego charakter. Użytkowniczki najczęściej chwalą go za idealną konsystencję do codziennego użytku. Nie jest ani za gęsty, ani za rzadki. Błyskawicznie się wchłania, co pozwala od razu wrócić do pracy czy innych czynności. Dobre nawilżenie tu i teraz. Przynosi natychmiastową ulgę i niweluje uczucie ściągnięcia.
Delikatny, niedrażniący zapach. Jest subtelny i neutralny, co jest plusem dla osób wrażliwych na intensywne aromaty. Niektóre osoby o skórze ekstremalnie suchej lub zniszczonej mogą potrzebować go reaplikować w ciągu dnia, co jest typowe dla lżejszych, codziennych formuł. Co zyskujesz, wybierając prostotę? Wybierając ten krem, zyskujesz przede wszystkim spokój i niezawodność. Nie musisz zastanawiać się nad skomplikowanym składem ani martwić o budżet. Otrzymujesz solidny, dobrze sformułowany produkt, który robi dokładnie to, co obiecuje. Naturalnie pielęgnuje Twoje dłonie każdego dnia. To idealny wybór, jeśli chcesz zacząć swoją przygodę z kosmetykami naturalnymi bez ryzyka. Lub po prostu potrzebujesz dobrego, bazowego kremu, który zawsze warto mieć pod ręką. Teraz aspekt, który zawsze jest kluczowy. Cena i dostępność. Krem Ziaja Naturalnie Pielęgnujemy jest prawdopodobnie najłatwiej dostępnym naturalnym kremem na rynku. Znajdziecie go w każdej drogerii i supermarkecie. A jego cena? To absolutny hit. Naturalny skład z fitosterolami i masłem shea, a najtaniej można go kupić już za około siedem złotych. To fenomen. Za tak symboliczną kwotę dostajecie dziewięćdziesiąt dziewięć procent naturalnej formuły, co czyni ten krem bezkonkurencyjnym w kategorii cena-jakość. Zdecydowanie warto wrzucić go do koszyka przy najbliższych zakupach. Werdykt. Solidny fundament codziennej pielęgnacji. Absolutnie warto spróbować. Ziaja Naturalnie Pielęgnujemy krem do rąk to dowód na to, że wysoka jakość i naturalny skład mogą iść w parze z przystępną ceną. To nie jest produkt, który ma zrewolucjonizować rynek, ale taki, który ma stać się jego solidnym, godnym zaufania filarem. Jeśli szukasz kremu do codziennego, częstego stosowania, który nawilży, ochroni i nie podrażni skóry, a przy tym jest etyczny i przyjazny dla portfela, właśnie go znalazłaś. To definicja mądrego, świadomego wyboru w pielęgnacji. Dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że ten wnikliwy przegląd kremu Ziaja Wam się podobał i był przydatny. Pamiętajcie, żeby dać mi znać w komentarzach, czy już go używałyście, a może macie inny krem, który ratuje Wasze dłonie. Chętnie poznam Wasze zdanie. Jeśli cenicie sobie takie analizy, zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych naturalnych hitów. Wielkie dzięki i do zobaczenia.